Chciałbym zjeść Feastables i pierwszy raz je będę jadł, a więc chcę z wami zrobić opening i test smaku, a więc zobaczmy. Dobra, powoli mi się udaje to otworzyć, ale czekajcie. Ech. Eee. Kurde, o, wychodzi. Dobra. Przepiękna czekolada już się wyłania. Czekajcie, czekajcie chwilkę. Otwieramy pełnię. Dobra, najpierw test zapachu. Bardzo dobra. Mm, Nie pytajcie się, czemu to są klocki. Przepyszny zapach. Mógłbym to wąchać codziennie. Teraz test smaku. Bierzemy jedną tabliczkę. W życiu nie jadłem lepszej czekolady. Jakie to jest przepyszne!